O! Malutka rybka. <laughs> Ale jest pierwszy, nie? Ale miarka by była. Czy to nie trzeba w ogóle dziur wiercić, zobacz. Ciach. Po co to? Ciach. Okej. Cześć, witam Was na kanale M K Fishing, Marcin Kotowski. Widzicie, znowu wędka podlodowa, znowu lód, znowu dziura. Czyli znowu próba złowienia wielkiego okonia. Dzisiaj z Tomkiem. Tomek na mormyszkę, ja na blaszkę, czyli znowu challenge, znowu podział. Jak będą brać na blaszkę, Tomek będzie łowił na blaszkę. Jak będą brać na mormyszkę, ja dzisiaj się przestawię na mormyszkę. Chyba że nie będą brać, a szukamy dużego garba sielawowego, słuchajcie. Mamy jezioro, czyste jezioro z sielawą. Mamy tutaj stok z dziesięciu na trzynaście metrów i ona tutaj pod ten płytki stok wyszła. Nie łowimy na dwudziestu metrach głęboko. Gdzieś tu się prze-, przemieszczają, kręcą te stada sielawy, które już widziałem na echosondzie, ale w połowie głębokości. No i próbujemy gdzieś przy dnie znaleźć, e, tego dużego garba, więc będziemy kręcić dziury i szukać tego swojego miejsca. A wy patrzcie, czy wyjedzie dzisiaj ryba czterdzieści plus, bo jak zawsze na taką się nastawiamy. Miłego oglądania i mam nadzieję fajnych ryb. A jeszcze, jeszcze Wam winien jestem wyjaśnienie pod kątem pogody. Słuchajcie, odwilż, odwilż przyszła, jak widzicie, śnieg zniknął. Wczoraj było plus cztery, dzisiaj co prawda <laughs> zero jest, ale wczoraj było plus cztery, poszło trochę wody, śnieg stopniał, więc myśleliśmy, że może się coś kończy, ale się jednak nie kończy, bo już zapowiadają od, od jutra minus siedem znowu w nocy, w dzień takie zero, minus jeden, więc dalej będzie lód, ale ciśnienie dziewięćset osiemdziesiąt i ma rosnąć na tysiąc dwadzieścia w dwa dni, więc ech, no znowu nie trafiam w te ciśnienie, bo ma bardzo mocny dołek dzisiaj i od dzisiaj bardzo szybko rośnie do góry, więc patrząc na to, że te okonie jednokomorowce i mogą reagować na ciśnienie, albo na pewno reagują, nie wiem jak to jest pod lodem, to może to być znowu nie ten czas. Mogło się dziać dzień, dwa, trzy temu, ale mnie nie było wtedy na rybach. Ale nie narzekajmy, w domu się nie złowi, więc szukamy ryby. Cały czas wiercimy, cały czas robimy duży obszar, przesuwamy się, słuchajcie, tak, yy, wzdłuż kantu, ale tak płyciej, średnio głęboko, płytko, średnio głęboko i cały czas przesuwając się w stronę cypla, robimy duży obszar wzdłużny, yy, takiego kantu między płytszą wodą a głęboką, żeby je namierzyć, tak jakbyśmy to robili łódką, tak jakbyśmy to robili wędką. Gdzieś może się pokażą na echosondzie, gdzieś może je namierzymy wędką.
Dobry? Chyba dobry, co?
Dobry, dobry.
Tomek ma. Tomek złowił cztery chyba, nie?
Nie, sześć, no ale tak.
Mniejsze. Z sześć już, czyli łowi na tą mormyszkę, ale w końcu ma rybę. Chyba po którą przyjechaliśmy. No i ja jeszcze chwilę wytrzymam z blaszką. I może jednak zmienię to na tą mormychę, bo... Oj, chyba jest, co?
Jest, jest. Nie mogę podnieść.
Już chyba jest. Już chyba jest ta właściwa, słuchajcie, ryba. Już nie może podnieść. O, wysoki kij. I czyżby będzie pierwszy? No jesteśmy z godzinę na lodzie?
Z godzinkę, no.
No i już by był. To by było cudnie.
Tak, to by było.
Gdzieś masz blisko, blisko, blisko. Jest tam dziura. Nie widać jeszcze ryby, słuchajcie. Powolutko. O, dwunasty metr. O, odpuścił, nie?
O kur...
O kurcze.
Podbierz go?
No. O, ho, ho, jest. Jest piękny. O, gruba srebrna mormycha. Zobaczcie. Gruba srebrna mormycha. No i jest pierwszy koń. Pierwszy koń. A, no dobra. O, piękny jest. O, się nastroszył. Ładna ryba, powoli wyholowana. Świetna. trzydzieści pięć, słuchajcie, zmierzyliśmy w graty.
Super.
Jest.
No i że zaraz chyba ci mormyszkę zmontuję, co?
No jeszcze chwilkę, nie? Myślisz, że ten od razu?
Co? Znaczy nie no, jeszcze możemy, wiesz.
Jeszcze chwilkę. Tak, jeszcze, jeszcze dam sobie...
Jak druga taka padnie na mormyszkę, no to wtedy...
Tak. Jak druga padnie, to ja się zmontuję. No i widzicie, jest pierwsza ryba. Ja się nie poddaję. Cały czas śmieci jakieś widzę pod, pod blaszką. Gdzieś się pokazują, ale to nie jest duża ryba. Ale jest pierwsza na mormychę. I sobie z Tomkiem teraz powiedzieliśmy, że ja jeszcze dalej blaszka. Jeszcze zrobię małe przestawienie bliżej niego. Jak jeszcze jedną złowi na mormychę, bo słyszeliście, złowił już sześć. Tylko że to były ryby takie dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, osiemnaście. Więc to były ryby yy, nieistotne dla nas. Ale jak jeszcze raz złowi takiego konia na trzydzieści pięć i w górę, to ja się dla was i dla siebie zmontuję na mormychę i też spróbuję z ochotką na mormychę. Także patrzcie, czy ja, czy Tomek. Męczymy, a ja zmieniam miejsce bliżej niego. Dobry?
Nie. Nie, mały, mały.
Ten mały?
Mały.
No dobra.
O, znowu jest jakaś ryba, wychodzi mi. Zobaczcie. Znowu jest nad. Nad dnem jest żółte, jest ryba. Przed chwilą miałem czerwone, więc ewidentnie miałem okonia. No, taki dwadzieścia pięć. No, to nie, nie aż taki mały. Ewidentnie miałem okonia pod blaszką, ale nie wziął mi. Więc yy, chyba spróbuję tą mormychę. Także zwijam i proszę Tomka o pomoc w zmontowaniu zestawu. Yy, no i zobaczymy, czy mi się uda złowić rybę na mormyszkę. Ja Wam wrzucę teraz link też pod tym filmem. Zrobiłem zakupy w Estonii. Kupiłem świder, słuchajcie, dwie i pół stówy na polskie. Yy, dobry świder. Kupiłem noże dodatkowo, tam jakieś sześć siedem euro. Kupiłem sanki sobie za trzydzieści euro, więc normalne ceny, nie tak jak w Polsce. Fakt, że przesyłka droga, bo dwadzieścia euro, ale jak to wszystko weźmiemy do kupy, to zapłaciłem za całe zakupy tyle, co w Polsce za świder. Więc wrzucam Wam link, tam są też fajne, fajne błystki, fajne kiwoki, fajne mormyszki. A Tomek był, Tomek był na Litwie i kupił fajne yy, yy, kiwoki na Litwie, kupił fajne mormyszki na Litwie, więc teraz sobie tutaj od niego zrobimy zestawik fajny, yy, a potem ja się z nim rozliczę.
Na Litwie, tak.
Oj, takie przy okazji, zobaczcie, rękawice mam polarowe, <laughs> ale o, zobaczcie jakie. Wolframowe, tak?
Tak, tak, tak.
Ciemne. Może taką kulkę ciemną, chociaż nie wiem, czy ona nie za duże. A, o, taka, no może być.
Tutaj masz no.
Super, z tym czerwonym. I do tego zobaczcie, ile kiwoków nakupywał. Też dużo taniej, co?
Tak, siedemdziesiąt centów za piwo.
siedemdziesiąt centów, euro centów, to, to zobaczcie.
U nas ceny to jest, jest dramat, nie?
Zobaczcie, nie? I jakie kiwoczki, od razu już z takim mocowaniem, eleganckie, porobione, przeloteczki, wszystko. Czyli naprawdę warto wejść na stronę litewską, estońską i coś kupić. Także ja kupiłem nowy świder, może jeszcze go zobaczycie, za dwieście pięćdziesiąt złotych i sanki za sto parę złotych. I może na kolejnym wyjściu, jak nie to może jeszcze, bo lód będzie na jeszcze kolejnym wyjściu, na pewno Wam to wszystko pokażę. No i mam, zobaczcie, zmontowaną mormyszkę, dwie prawdziwe ochotki, dwie sztuczne. Mam zmontowany kiwok. Tutaj musieliśmy taki adapter nałożyć z cienkiej tulejki, bo miałem za, za wąsko. Tutaj jest kiwoczek taki, jest kołowroteczek. Tutaj akurat podlodowy i króciutka węteczka. I teraz nie widać, o, jakaś ryba w toni nawet teraz jest. Ale przed chwilą była ryba na dnie, więc próbujemy. Jak to się mówi, pierwsze mormyszkowanie. O, o, jest, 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 coś puka. Przydusiło i trzymało, ale to też malutka rybka. Przestawiamy się, bo nie będziemy takich rybek małych łowić. Chociaż, no, jakby nie patrzeć, pokażę Wam rybkę na mormychę. Nie krzyczcie na mnie, ja takich ryb nie będę łowił.
O, i nawet sztuczną ochotkę mi zjadł, ty. Nie ma nic.
Ja bym się przestawił.
Dobra, a ja spróbuję jeszcze blaszką w tym miejscu.
Chyba w tamtą stronę.
Którą? Wracamy na sielawkę. No dobra, potem możemy pójść jeszcze tam, ale wróćmy tam, gdzie ta sielawka się kręciła, nie? Bo tu jej ewidentnie nie ma.
A gdzie nie szukać nie?
Tam, tam mieliśmy ławicę sielawy, słuchajcie, na głębszej wodzie, znaczy na wyjściu, a tu nie. No dobra, ja poprawię jeszcze blaszką, wiesz?
To weź sobie dziś połóż na razie.
A czemu?
No, bo będziesz się zakładał.
A, tą sztuczną. No i słuchajcie, tak jeszcze w ogóle, zobaczcie. Widzicie te kolce? Gumy, zwykłe gumy nakładane na buty z takimi ćwiekami. Dzisiaj przy tym lodzie płaskim, yy, no na szczęście nie ma aż tak tej wody, bo lekko zmarzło, ale jakby, jakby było bardziej na plusie i by pływała na, na nim woda, no to by było bardzo ślisko, więc wtedy warto kupić, za parę groszy je kupicie, tam kilkadziesiąt złotych, takie kolce, a do mnie ktoś tu dzwoni.
Ani on czasu tak za bardzo, ani ja.
Jest! Ale mała rybka. A tak mówię, coś mi podeszło. O, jest kolejna ryba poniżej, pod przetworni, pod tym, pod mormyszkę. Tak se gadamy, gadamy i bum. Branko. Po dwóch godzinach pauzy. <laughs> Może będzie nawet mój taki troszkę większy. Eee. Eee, panie. Odpiął się nawet z mormyszki przez prze ten. Nie wiem, czy mogę się nim chwalić.
Wymiar ma?
Wymiar ma. <laughs> O Bożenko, ty moja. Ale na mormyszkę, panowie, na mormyszkę. O, zobaczcie. Idzie sielawka, widzicie? Idzie sielawka w tonie. Pięknie widać, jak idzie sielawka. Ale powiem ci, że duże stado. Naprawdę duże stado, nie? To wszystko.
Pilnujesz?
Nie, nic nie pilnuję, ale, ale idzie sielawka. Także wróciliśmy tutaj, gdzie zaczynaliśmy z ranka. No i tu ta sielawka się kręci. Albo znowu na wieczór się będzie kręcić, nie?
Dokładnie, no, może być tak.
No cały czas mamy nadzieję, nie poddajemy się. Nie poddajemy się. Chyba zrobimy szybki skok yy, na jedzonko. I zostanie nam jeszcze z półtorej godzinki łowienia. No ja już chyba zostanę przy tej mormyszce. Tomek to wiadomo. I spróbujemy dołowić jeszcze jednego dużego, nie Tomek? Spróbujemy dołowić jeszcze jednego dużego okonia. Tomek jeszcze miał takiego dwadzieścia siedem, osiem, ale nie pokazywałem wam, bo plecami był do mnie. Więc jeszcze jednego wycykał, więc już wycykał dzisiaj osiem ryb. No jedną piękną, jedną powiedzmy ładną, reszta y, nieistotna. I ja też w sumie wszystkie nieistotne. <laughs> Te moje rybki niegodne pokazania.
No ale tak to bywa. Ciśnienie jak idzie dwadzieścia hektopaskali do góry w ciągu dnia, to nie wróży brań. Podobno. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, ale moje jest takie, że to nie wróży brań. Także i nakuliśmy dziur, i nachodziliśmy, jednak cały czas głęboka woda między jedenastym a czternastym metrem. Dużo ryb się podnosiło, dużo ryb się pokazywało na mormyszce w pewnych miejscach, ale o braniu zapomnijmy. Najmniejszego przygięcia kiwoka. Dobra, nie ma co, lecimy, co? Lecimy na jedzonko. I ktoś się mnie pytał o ogniska. Czy wolno w Polsce robić ogniska? I ja, słuchajcie, sobie zrobiłem screena. Bo według mnie nic się nie zmieniło, bo teraz mocno w internecie huczy, nie? Huczy dlatego, że się zmieniła kwota kary. Ale według tego, co ja tutaj, mam nadzieję, że mam tego screena, czy go usunąłem. O! Palenie ognisk w Polsce jest dozwolone, o ile nie zagraża otoczeniu, nie narusza przepisów przeciwpożarowych, minimum sto metrów od lasu, chyba że miejsce jest do tego wyznaczone. No i tu my nie, nieraz w, na rybach łamiemy ten przepis, bo nie jesteśmy sto metrów od lasu, ale może ktoś przymknie oko, chyba że miejsce do tego wyznaczone i nieuciążliwe dla sąsiadów. Można palić tylko drewno, a nie odpady czy gałęzie, więc mamy swoje drewno. Za naruszenie przepisów grozi mandat od pięciu tysięcy, a od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, i tu jest ta zmiana, nawet do trzydziestu tysięcy złotych. No i są dalsze te przepisy, że yy, na własnej działce dozwolone, jeśli ognisko ma charakter rekreacyjny, nie stwarza zagrożenia pożarowego, et cetera, et cetera. W lesie blisko lasu rozpalanie ognisk jest dozwolone, tylko w miejscu wyznaczonym przez nadleśniczego, w odległości powyżej stu metrów od granicy lasu, więc to jest ten ważny przepis. Więc yy, według mnie z zachowaniem bezpieczeństwa na swoim drewnie można, a jak przyjedzie nadleśniczy, to myślę, że też jest człowiek i jak zobaczy, że jest wszystko zgodnie z literą taką bezpieczeństwa, to odpuści. Więc my idziemy szybko sobie podgrzać, zjeść i wracamy na te półtorej godziny, zostawiamy sprzęt. Mam nadzieję, że w Polsce też są uczciwi ludzie i nikt tego nie ukradnie. Także widzimy się na jedzeniu i po jedzeniu. No i zobaczcie, można na lodzie spotkać echosondę Element siedem cali z przetwornikiem. Można sprzęt spotkać, można świdry. No tylko chodzić, tylko chodzić.
Z pewnością mój cholesterol tego może nie dźwignąć, ale <laughs> gwarantuję wam, że y, dobre paliwo i naprawdę smaczne. Gorący boczek z cebulą. No, jak to mówią, pojedli. O, echosonda włączona. Teraz trzeba założyć świeżą ochotkę. Dobra godzinka szansy na sukces.
No dobra, to hej.
Spoko, to hej.
Hej, pa.
Pa.
Maciek!
No tak mi mały zaczął kłamać, wiesz. O, jest. Przecież jak to ten, telefon, telefon, telefon i rybka. <laughs> Ale wiesz jaka, nie? Ale powiem wam, że ciągnę teraz bydlaka. Hamulec chodzi. Uuu, chodzi hamulec. Mówią, mów na mormyszkę, będziesz te duże łowił, zobacz. Wziął mi żywiec. Poproszę łapkę w górę. Za takiego garba. I nie ma to, że w dół. Nie, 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 nie. I nie ma to, że dalej przewinąłem. Nie, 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 nie. W tym momencie łapka w górę i subskrypcja. Dziękuję. Masz? Dobry? Dobry. Jest. Kolejny. Chociaż ty, jeszcze koło ciebie jakąś dziurkę tu zrobię. Właśnie miałem mormyszkę wymienić. Nie taki jak wtedy.
Nie, taki nie, nie, nie.
Ale będzie dobry, nie?
Ale będzie, no. Od trzydzieści.
Ale fajnie, holujesz na takim wysokim tym. <laughs> Czemu tak wysoko wędka? Tak się nauczyłeś.
Lubię mieć amortyzację, no. O.
A, też ładne.
dwadzieścia osiem.
O. No, też fajne.
Też ładny.
A, zobaczcie. Może srebrna?
Ale jak...
Co? Sreberko, ładny grubasek, nie?
Ładny, bardzo ładny, no.
Piękny okoń. Ale się nastroszył, wyhaczaj. I taka tu mormycha, widzicie? Może srebrna. Ja czorną mówię, ty srebrną. Ale też nie masz, nie? Chociaż twój trzeci. Jednego nie nagrałem.
Tak, trzeci jest takich powyżej dwadzieścia pięć, nie?
No, z takich fajniejszych. Tu nie. Tu nie.
Nie, nie, kawałek dalej, no.
<laughs> Ale gdzie?
Obojętny. Powiem ci, że fajne branie.
Aha. Pięknie poszło.
Takie śmieszne branie, bym powiedział.
Czemu?
No bo patrzę tutaj na ciebie, jak sobie rozmawiamy, nie?
No.
Wracam i chcę opuścić, wiesz, mormyszkę do tego, nie?
A zostało.
I ja patrzę, wiesz, mówię, gdzie jest to dno, nie?
No.
No, bo, bo nie mogę, wiesz, nie mogę wyprostować jej, nie?
No.
I, i chcę podnosić do góry, a ta mormyszka ciągnie w dół. Zaciąłem, patrzę, jest, nie?
Kuchnia, zobacz. No i dobrze.
Także nie widziałem.
No.
Samego brania nie widziałem, jak ten, bo już, już, już wiesz, już miał w gębie, nie? Jak ja zobaczyłem.
Ale ładny. Dałeś nadzieję, dałeś nadzieję. Zmieniam zestaw. I zmieniam ochotkę.
Bo i ty na błysk miałeś.
O! Jest. Czyżby ostatni mały?
Wariat. Wariat, chodź tu. O Jezus. Rekordy bije, słuchajcie, dzisiaj rekordy bije. Mówili, łów na mormyszkę. Łów na mormyszkę. Jeszcze jedna, jeszcze jedna, jeszcze zmienię, jeszcze dam świeżą. Zobaczcie, jeden stopień i tu sobie wchodzimy w ciśnienie. O, tu zaczęliśmy łowić, zobaczcie. Wczoraj jeszcze było lekko w dół, w miarę normalne, równe. A dzisiaj jak zaczęliśmy łowić, zobaczcie, co się działo. I jutro dalej idzie, zobaczcie. No jak tu ma brać, no jak tu ma brać. No tak to wygląda. Więc co, znowu nie trafiłem, a mówili zacznij łowić na mormyszkę. <laughs> Chociaż Tomek dzisiaj pokazał, że można ładnego konia złowić na mormyszkę. No i jeszcze na tą mormyszkę na pewno połowię. No i dzisiaj niestety nie udało się, zostało z pięć minut łowienia, zaliczyć tego grubego konia. Coś, o, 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 znowu branko, patrz w tej dziurze. Patrz, chyba już trzyma. Patrz, drugi raz spuściłem i druga ryba. Widziałeś? E, to jeszcze zmienię ochotkę. No zobaczcie, kończę wam tutaj. Jeden rzut mały okoń, drugi rzut troszkę większy okoń, też nie za duży, ale troszkę większy. Ale jeszcze chyba tu podam. Ale tego garba chyba dużego mi się nie uda zaliczyć. Dzięki wam za oglądanie, dzięki za lajki, dzięki za subskrypcję. A ja się nie poddaję, będę walczył. Jeszcze przyjadę na lód. Jeszcze spróbuję złowić nie takiego okonia, tylko tego wielkiego okonia. Trzymajcie jeszcze za mnie kciuki. Ja na pewno się nie poddaję. Tylko jeszcze muszę ochotkę świeżą założyć. Jeszcze spuszczam, jeszcze Tomka odwiedzę, jeszcze odwiedzę pewne swoje koło domu fajne, tajne łowisko.